O! Cześć Adrian, <clears throat> Biały Landrynek. Dzień dobry, jacy jacy. A, białego proszka to nawet w ogóle nie widzę, chyba ma bana. Yy, Здравствуйте, towarzysz Andrzej Andrzejowicz, Andrzej Kazimierzowicz. Здравствуйте, towarzysze. O kurde, wyjebał się. Brzydki dzień, ale... <laughs> Ty, Adriane, Adrian, już ty nie bądź taki drugi, już ty nie bądź taki drugi homogenizowany ten yy, psychiczny aniołek, bo to on tutaj w tej części internetu jest od tego, żeby chwalić chłopów, żeby mówić, jacy to są przystojni, yy, jacy to są mm, inteligentni, jaką mają wysoką pozycję społeczną, internetową, jacy są wysocy i tak dalej, to on jest od tego, żeby tych chłopów chwalić, także mi się wydaje, że jeden chyba serek homogenizowany na naszej półeczce starczy. Ale co, no nie, tam trochę się, trochę się podoli, umyłem się, ogoliłem się i tak dalej tam. Kurde, ale leci ten czas. Cześć Faryzeusz Kołodziej. <laughs> A dlaczego taki nick? Skąd on się wziął? Czy to przypadek, czy to... Yy... Nie, no Batman, gdzie Barbaros? Nie, ale ogólnie... No powiem wam, że byłem... Nie, a w ogóle słychać mnie, czy mnie nie słychać mnie? Ty, nie oglądałem, kurde, wiesz co, trafiłem chyba na ostatnie, yy, ja wiem, z sześć minut i się skończył. A teraz w ogóle nie mogę go, nie mogę go, go, go otworzyć, nie wiem dlaczego, w ogóle nie mogę tego kanału znaleźć. No ale to już chyba nie jestem pierwszą osobą, która pisze, że tam jest problem ze znalezieniem kanału. Ja chłopa dla chłopa, jak powie, że dobrze wygląda. No nie, no ja wiem, tylko wiesz, będzie potem psychiczny aniołek będzie płakał, będzie zazdrosny, bo on żadnego innego kontentu dla siebie w internecie nie widzi, jak plotkowanie albo chwalenie innych chłopów, to znaczy się on w sumie tylko mnie chwali, nie wiem dlaczego. Widocznie mu aż tak bardzo się przypodobałem, co mnie, nie ukrywam, w pewien sposób zaczyna powoli smucić i mało tego, zaczyna mnie powoli nawet niepokoić, bo ten, bo na początku to było śmieszne, zabawne, traktowane przeze mnie jako żart, natomiast teraz powiem wam szczerze, że się zaczynam obawiać ze względu na to, co ten psychiczny aniołek wyrabia. Jeszcze żeby to się zatrzymało w takim stanie, jakim jest teraz, ale ja się boję, do czego on może się posunąć dalej. A raczej wolałbym, żeby nie posuwał nic, <laughs> ani siebie, ani nic. Dobra, lecę dalej, bo ten, bo tutaj, witaj Karol, martwię się. Ty, Ania, nie, no słuchaj, może, ale tam, ale, ale kurwa, Ania, no ile ty masz, moja kochana, lat, no przecież wiesz, że już nie pierwszy raz Barneya chowali, już pisali, że zmarzł na hulajnodze yy, yy, nie jednej nocy. Słuchaj, jak chcesz, możemy się dzwonić jakoś, to tam pogadamy sobie jutro czy jak, no. Ale tutaj nie denerwuj się. O, patrzcie, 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 kurwa. Policja, policja Bolta złapała. O kurde, dzikie, dzikie plemiona mają kontrolę. Zobaczcie, tam stoi policja. A tutaj, o, widzicie, dobrze się dzieje. I to nawet pani milicjantka jest. Dzikie plemiona są kontrolowane. Dobrze. We wrześniu na odpuście z kepem. A to we wrześniu jest Batman? No mogę być, słuchaj. Jeżeli gdzieś tam z okolicy jesteś, mogę być. Do Skępego daleko aż tak nie jest. A w sumie, wiesz, fajnie tam w tym Karol TrN, o, owczarek niemiecki, koniec układania. Jeden po drugim, coś mi się wydaje, że to jest ta sama chyba osoba. Dupę mam, a nie kleszcza, owczarek niemiecki. Słychać, dobra, ale masz ten nos zadarty taki kaczy. Sikora, zajmij się swoim nosem, bo kurwa, ja ci powiem, chujku mały, jeszcze cię w internecie broniłem, a ty przychodzisz do mnie i sobie robisz podśmiechujki. Chcesz, Sikora, żebym kurwa zaczął cię atakować? Naprawdę tego bardzo chcesz? Także lepiej trzymaj ze mną w zgodzie, bo po co mamy się kłócić? No kurwa, brali cię, atakowali, to ja ci to jeszcze starałem się, kurwa, sprawę załagodzić, a ty tu przychodzisz i mi pierdolisz o nosie. Nie masz co robić na Junglerze? Idź sobie sprawdź, może ciśnienie w kole masz trochę przymałe, nie wiem, kup sobie jakiegoś hot doga, kurwa, z sosem, jak to Barney mówi, tysiąca wysp. Nie podoba się mój nosek? To proszę wyjść. Tutaj w większości ludziom mój nosek się podoba, a zwłaszcza kobietom.
Yy, dobra. Ym, Siema, Karol, słyszałeś te piosenki? Ale kurwa, co tam? Nie masz naprawdę co robić. Ty też się widzę, że się kurwa w tym internecie nudzisz. Odpal sobie swojego streama, sobie tam takie tematy rozkminiaj. Nie żadne jebane... Chociaż powiem wam tak, ogólnie rzecz ujmując, ale dobra, znowu czat będę miał do tyłu, bo Barney Judasz... Dobra. Adrian, Dawid, proszę, widać. Ale tam proszka, Dawid, i tak go nie widać, i tak go nie widać. Ten białego proszka nie czytaj, bo to nie ma sensu. On to, wiesz, niech sobie będzie, no to jest, słuchaj, to jest tak jak, to jest tak jak, to jest tak jak smród w łazience, no wiesz, trzeba poczekać, aż sam wywietrzeje taki smród z łazienki i tyle, no, bo to będziesz psikał na niego różnymi tymi, yy, no, derodozantami, będziesz na, na niego psikał, to i tak smrodu nie wygnasz. Trzeba poczekać, aż sam wywietrzeje i tyle. Aha, dobra. Pisali, że Barney w szpitalu, potem... Dobra, to biały proszek pisał, to w ogóle... Dlatego tak się zdziwiłem, kto to tak napisał. Spojrzałem na nick biały proszek, mówię, no tak, wszystko jasne. Czego tu się spodziewać po plotkarzach? Yy, Bolec dojechany. Jezu, ile wy piszecie, ludzie, kurwa, ile was na tym czacie? stu pięćdziesięciu jest? Co wy, skąd wy się wzięliście? Co wy się tutaj rozmnażacie przez pączkowanie albo replikujecie się jak jakieś mszyce na, na tym, na, na porzeczce? Skąd was się tyle tutaj wzięło na tym czacie, teraz wiem. Niedługo to będę musiał sobie tutaj ogarnąć jakąś chyba elegancką tą, mm, nie księgową, tylko, tylko jakąś tutaj pomocnicę, która będzie mnie tutaj pomagać w tym czacie, no bo to, to nie zdążę. Jezu, czy to prawda, że Sikora ma kurtkę? Nie, to na pewno nie jest puchkaczy, ja z kaczkami nie mam do czynienia, puchkaczy rozpoznam. A jest taka zwykłe tam wypełnienie z polietylenu, teraftalanu, to tam nie, to słuchaj, Sikora na kurtce tylko ma naszytą drogą naszywka, tak naprawdę to wszystko w środku to jest, to jest i tak to samo. Yy, tak, dezodorantami jeszcze nie było tematu. Mhm. O, Gargamela Choroszcz to też nie witamy. Ja was w ogóle wszystkich wypierdolę, tych całych Gargamelów, nie Gargamelów, tych psychicznych aniołków, bo to są takie kurwa, słuchajcie, takie kleszcze. Ja wam powiem, że słuchajcie, dla mnie to są po prostu, to są takie, to są takie ligniny, takie internetowe ligniny. Ja nie wiem, czy w ogóle wiecie, co to jest, wiecie w ogóle, co to jest lignina, czy nie, ale powiem wam, że to jest takie bardzo dobre porównanie, że to są ligniny, bo tak, samo z siebie, słuchajcie, taki aniołek, czy taki tam kurwa Gargamel, to oni sami z siebie nic nie znaczą. To są takie ligniny, co to w zasadzie się nimi tylko podetrzeć można. Dopiero jak na taką ligninę, gdzieś się tak jak na Wielkanoc się posieje, yy, posieje się rzeżuchę, podleje wodą, to ewentualnie coś to zyskuje na wartości i coś z tego można zrobić, jaki z tego może być pożytek. A tak bez tych ziarenek, bez tej wody, No a ziarenko to wiadomo kto to jest, to jestem ja, jestem to ziarenko, a woda to jest to, jest to, że sobie tam śmieszkują i, i podlewają sobie te ziarenko wodą. I dopiero wtedy to coś znaczy, a tak to, to mówię, to jest taka zwykła, pusta lignina. Jeszcze słuchajcie, powiem wam, ten Zachar Fabian. To też jest taki, to też jest taki, taki papiereczek mały tam, słuchajcie, mały papiereczek, ale jeszcze ten Zachar, wam powiem, że jak go kiedyś oglądałem, to on jeszcze coś normalnego ma do powiedzenia. Takiego, wiecie, coś, coś od siebie, bo się chociażby tym sportem interesuje. A te kurwa dwa plotkarze, ten y, aniołek psychiczny, co to tam, wiecie, chodzi całe dnie u Klausa ze ściereczką i wyciera te szklane panele fotowoltaiczne. Yy, I ten drugi Gargamel, no i oczywiście taki tam biały proszek. No to oni niestety, no nic innego, tylko widzę teraz, kurwa, mój temat kręcą i cały czas lecą na tym, że, że gadają o mnie. No niestety. Ale nie papierek lakmusowy to jest co innego. Papierek lakmusowy to by było w tacy, kiedy byliby oni odzwierciedleniem tego, co ja robię. A to nie, to papierek lakmusowy nie, to taka zwykła lignina, taki zwykły kawałek papieru, co to w sumie, wiecie, no do niczego się nie przydaje konkretnego. Mówię, jedynie ewentualnie, żeby się podetrzeć. Ale kurwa, a, a oczywiście, tak, ja już wiem, psychiczny aniołek, ja ci będę da, dawał moda. Ja wiem, że tobie to o to chodzi, bo, bo ty byś chciał dostać teraz tutaj u mnie moda, ty byś chciał się poczuć kimś ważnym. Niestety, aniołek, nie dam ci, bo ja się ciebie, powiem ci szczerze, aniołek, yy, uczciwie, że ja się po prostu ciebie boję, bo zacząłem się zastanawiać nad tobą i zauważyłem, że ty rzeczywiście, coś jest z tobą nie tak, coś jest z tobą nie tak, bo ty zbyt często o mnie gadasz, yy, bardzo dobrze o mnie gadasz, no akurat to, że gadasz o mnie yy, te dobre rzeczy, no to to jest akurat obiektywne spojrzenie, yy, niechcący może mówisz dobrze o mnie, ale ja tutaj widzę, że ty jesteś jakiś taki aniołek, powiem ci, że dziwny. Słuchajcie, powiedzcie mi w ogóle taką sytuację. Czy wy, kurwa, ile jest tutaj w ogóle ludzi na czacie? Pisać mi tutaj, ile jest ludzi na czacie, bo ja nie wiem, czy, czy warto takie tematy poruszać, bo ja dla dwudziestu ludzi nie będę tutaj tłumaczył, co to za, co to za ten, co to za wafelek jest tego psychicznego aniołka. Tu musi być więcej ludzi, żeby to dotarło do większego. A, no to dla stu osiemdziesięciu ludzi to już warto powiedzieć. To ten psychiczny aniołek, ten tutaj taki, słuchajcie. Kurwa, czekajcie, żeś wypadł mi temat, co ja miałem, co ja miałem na ten, jakoś miałem go, jakoś miałem go podsumować, ale jak to kurwa ja miałem powiedzieć? A, słuchajcie, powiedzcie mi taką rzecz. Czy wy w ogóle tego psychicznego aniołka to widzieliście kiedykolwiek, yy, widzieliście kiedykolwiek w towarzystwie jakiejś kobiety? Czy wy słyszeliście, że psychiczny aniołek coś na, na streamach opowiadał o kobietach, że on ma, nie wiem, żeby z jakąś kobietą rozmawiał, czy jak? On tam się, słuchajcie, z tym Gargamelem śmiali ze mnie, że ja jak byłem na kajakach, normalnie zagadałem sobie do dziewczyn, pogadałem, było elegancko, kulturalnie i tak dalej. I oni sobie z tego głupie pośmiechujki robili. A powiedzcie mi, czy wy widzieliście, że psychiczny aniołek kiedykolwiek, kiedykolwiek jakieś miał kontakty, nawet żeby powiedział cześć do jakiejś dziewczyny?
No nie, cały czas, słuchajcie, gada o mnie, jaki to ja jestem według niego y, osoba z wysoką pozycją youtuberską i w ogóle z samymi plusami. I mi tutaj coś nie pasuje, mi tu coś z tym aniołkiem nie pasuje, dlatego ja wam powiem, się go obawiam, bo, bo to może być, może być niebezpieczny typek, może być niebezpieczny typek i raczej czuję, że nic dobrego z jego strony to mnie nie czeka. No tak mi się wydaje, anioł, ten Kazimierz, nie wiem, nie wiem, Andrzej zwany Kazimierzem, ale zobaczcie sobie sami, ja tutaj, wiecie, no tylko y, nie stawiam od razu zarzutów i od razu nie jakiś ten, nie wysnuwam wysokich tez, ale coś mi tutaj, słuchajcie, śmierdzi. No pewne są argumenty, których nie da się ukryć. I widzicie, i przychodzi do mnie, nie, u Barbera właśnie nie byłem, ogólnie to wam powiem tak, że byłem sobie u fryzjerki, bo ta moja fryzjerka, no, nie będę wam opowiadał, co wyszło, ale wyszło tak, że, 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 że na razie, że na razie mamy niepoukładane z tą fryzjerką, dlatego byłem zmuszony iść do takiej innej fryzjerki. No i tam poszedłem sobie i ogólnie, no w sumie powiem wam tak, fajna była, młoda dziewuszka, blondyneczka, taka powiem wam szczuplutka, więc tych walorów z przodu może aż takich zbytnio interesujących nie miała na pierwszy rzut oka. Natomiast bardzo mi się spodobało, bo powiem wam, że ja to zwracam y, u dziewczyn uwagę na, na oczy i na usta. Takie miała ładne, naprawdę powiem wam, że pełne usta. Y, oczka też takie ładne i tutaj włoski takie blond spięte do tyłu i tutaj takie spuszczone, słuchajcie, dwa takie spuszczone loki. A to też mi się taka fryzura podoba. No i stwierdziłem, że w sumie oddam się w jej ręce yy, fachowe, żeby ona ewentualnie mi powiedziała, jakby, jakby to było. Chociaż mówiłem, że ogólnie to prędzej miałem włosy tak jak miałem, no ale stwierdziła, że jej się taka fryzura nie podoba, także jak się jej ta fryzura nie spodobała, a mnie się ona podobała, no to w sumie dobra, to niech pani robi, chociaż potem przyszliśmy na ty. To niech pani sobie robi tam z tymi włosami co chce. No i stwierdziła, żeby tutaj z tej lewej strony jednak tak wysoko nie podkalać, tylko powoli sobie je zapuszczać, więc będę do niej teraz przychodził, zobaczymy, co ona wymyśli mi. No i tak jakoś wyszło, no ja tam powiem wam, że całe szczęście, że w ogóle mam te włosy obcięte. Choć ogólnie powiem wam, że ja tam jakichś zmian, jeśli chodzi o włosy, to nie lubię. Zresztą no tutaj teraz powiedziała, że wiesz, o, będziemy, nie wiem, czy to będzie zasięg w ogóle pod tunelem, czy nie, chyba może da stracić zasięg. Czekajcie, czekajcie. Ty, no bardzo ładnie, tylko Ania, niestety tutaj jestem teraz zobowiązany, żeby trochę o tą fryzurę dbać. A ja nie ukrywam, że do tej pory to było tak, że ja sobie, słuchajcie, łeb pod wodę, jakiś tam szampon, łeb sobie umyłem. Nawet się zdarzało, że tam od czasu do czasu tylko suszarką, a tak to tylko se włosy, wiecie, przygarnąłem i w sumie mi same wyschły w ciągu dnia. No a teraz będę musiał troszeczkę tam, wiecie, chociaż te trzy minuty prędzej rano wstać, to dla mnie będzie już tragedia.
Tak, fryz na tego. <laughs> Fryz, słuchajcie, na psychicznego aniołka. Poszedłem, poszedłem, wyciągnąłem telefon, pokazuję. Chciałbym wyglądać tak jak ten psychiczny aniołek, który ma kanał. Bo on jest taki mądry, on jest taki psychoterapeuta, on się na wszystkim tak zna, takie ludziom daje dobre rady. No może ja taki nie będę, ale chociażbym chciał wyglądać jak psychiczny aniołek. Dlatego, dlatego. A, no i co do piosenek, to ogólnie powiem wam tak. Co do tego, jeśli chodzi o tego Jabłuszkana Bożego, to jak najbardziej powiem wam, że nawet ta pioseneczka, ta ballada o tych, o miętoszeniu yy, tego wiecie czego, tych dwóch walorów z przodu, to nawet mi się spodobała i powiem wam, że nawet się uśmiałem i, i ja tutaj nawet bym miał dla yy, tego, dla Jabłuszkana Bożego jakieś nawet propozycje, jeśli chodzi o piosenki z moim wykonaniem, które by, oczywiście ja bym miał wiele propozycji, których bym chciał sobie pośpiewać, ale pewnie najbardziej by im odpowiadały takie, z których, które by tutaj troszeczkę nawiązywały do mojej działalności w internecie. Więc Jabłuszkan Boży jak najbardziej powiem wam, że, że robi temat dobrze, dobrze podchodzi do tematu i tutaj moje błogosławieństwo jak najbardziej ma. Ale Gargamel to się nie nadaje do niczego, bo Gargamel w ogóle, Gargamel w ogóle nie czuje bluesa. On idzie po najniższej linii oporu, taki prosty, prymitywny przekaz. Wiecie, coś, co już jest i tak całkowicie oklepane i tam sobie hmm, leci cały czas na tym opa opa. To już śmieszne nie jest, tylko to jest w zasadzie żałosne. Natomiast Jabłuszkan, tylko że Jabłuszkan musi sobie w końcu zdać sprawę, z kim będzie trzymał, bo jak będzie trzymał z plotkarzami i z takimi ligninami internetowymi, to na tych ligninach to tam za bardzo kariery mu nie wróżę zbyt dobrej. Także to nie jest tak, że on ma moje błogosławieństwo po wsze czasy. Natomiast do najbliższej niedzieli jak najbardziej Jabłuszkan jest, jest, jest na plus. No. Gdybym była młodsza i bez starego... <laughs> Esz, Ania, no jedynie ten twój stary to może nam przeszkadzać, ale z drugiej strony powiem ci tak, chłop nie ściana, yy, przestawić zawsze się go da. <laughs> Nie no, żartuję, ja tam wam życzę jak najbardziej wszystkiego dobrego. Ty powiedzcie mi w ogóle, czy, czy dobrze słychać. Nie, bo tu zaraz będzie Gargamel horror, do widzenia. Masz, na razie na pewien czas. A w ogóle mnie słychać dobrze, czy nie? Może wyłączę sobie słuchawki. Czekajcie, zrobimy sobie teraz test taki. Jak mnie w ogóle słychać? Raz, dwa, trzy. Test dziadzia, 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 test dziadzia. Dobrze mnie słychać? A teraz zobaczymy sobie, jak będzie z telefonu będzie.
Disconnected. Halo, halo. Jakie pairing? Co ty mi tu? Jakie pairing? Ja tu żadne pairing nie chcę. O, będzie mnie tu zaraz paringować, będzie sparingować. Test dziadzia, test dziadzia, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Test dziadzia, test dziadzia, test dziadzia, test dziadzia, test dziadzia, test dziadzia. Jak słuchaj, teraz lepiej czy nie? Nie, nie, bo mi się wydaje, że jak jest w słuchawkach, mam tutaj w tych robaczkach w, w uchu, z jednego mam, z jednego mam nasłuch od Barneya i tam mi przekazuje przez ucho, weź tam jeszcze trochę, podpuść tego, podpuść tamtego. Nie, tylko byłem ciekaw, czy po prostu lepiej jest słychać z słuchawek, czy lepiej z telefonu, ale wydaje mi się, że chyba z telefonu jest lepiej, bo ze słuchawek pewnie bardziej wiatr wam wieje. Także ogólnie to tak tylko na chwileczkę dzisiaj się widzimy z tego względu, bo powiem wam, że no samochód trafił mój do mechanika, do naprawy i oczywiście kurwa, przepraszam, że przeklinam, ale no czasami trzeba tak. Ty może sobie tu usiądę w ogóle. Trafił do mechanika, bo tam znowu się ten błąd zapalił, zaczął mi palić ze dwa litry więcej i mi się wydaje, że tam coś chyba jest z, z jakimś czujnikiem powietrza albo czegoś takiego, no nie wiem, muszą mi go zobaczyć i oczywiście zawiozłem przed południem. To znaczy się w sumie to z samego rana, czyli koło godziny dziesiątej, jedenastej go zawiozłem. Miał mi gościu oddzwonić, dać znać, co to w ogóle jest i tak dalej, co będzie dalej robił i oczywiście jak to te mechaniki, słuchajcie, pieniędzy to chcą nie wiadomo ile, a robić im się kurwa nie chce. Nawet pewnie nie, nie spojrzał, ale samochód oczywiście kazał mi zostawić. No ja bym sobie jeszcze dzisiaj w tym samochodzie mógł posiedzieć trochę. Ty, dwa litry to jest ten, to, to, to jest benzyna T F S I, a rocznik to jest kurde dwa tysiące dwunasty? Chyba tak. Już nie pamiętam, ale coś chyba około dwa tysiące dwunastego rocznika. Raczej, raczej starszy niż dwa tysiące dwunasty, z tego pamiętam, to nie jest, nie? Także, nie no, jutro rano zadzwonię i go pierdolę, powiem panie, no albo mi pan ten samochód robisz, albo mi pan go oddawaj, ja lecę gdzieś indziej, bo ja potrzebuję samochód do pracy. A wie pan, ja pieniądze tracę na tym, że samochodu nie mam, bo nie mogę pracować i, i tutaj muszę być ciągle na wolnym, na bezrobociu i to tak nie może być. No albo pan robisz, albo pan nie robisz, powiem wam, że to tak nie powinno być, no. No ale dobra, zobaczmy jeszcze jeden dzień, dam mu spokoju. A, no i właśnie samochód oddałem, samochód oddałem do mechanika, także dzisiaj za bardzo sobie nigdzie jeździć nie mogłem, a był deszcz, więc na rower to trochę wam powiem, że jest, rowerem jest trochę lipa w deszcz sobie tak jeździć. Dopiero teraz sobie wyszedłem, bo musiałem jechać do sklepu, także mam tu w plecaczku, mam tutaj <laughs> sprawunki.
Cześć, siema. A i jeszcze Polana, Polana coś tam, Polana, Polana. Witam cię też, moja droga, serdecznie, bo tam widziałem, że mi mignęłaś gdzieś, tak, bo to tak nie... Kawałem off. Tak, Passat, Passat. A co, Adrian? <laughs> Co tak się interesujesz, co? Nie, nie, no to akurat z twojej strony to raczej się nie spodziewam niczego złego. I ten, i, i dlatego tak mówię, no odpalę się chociaż na chwileczkę, żeby, żeby wam powiedzieć, jak sprawa wygląda. Jak mi jutro ten samochód gościu odda, no to może jutro wieczorem sobie gdzieś tam coś, coś, coś pomyślimy, a jak nie, to wtedy pojutrze. Wczoraj byłam nad Jeziorem Chełmżyńskim, grill, pływanie. Ach, ale to byłaś tylko tak sobie zajrzeć, czy byłaś właśnie na, na grillu i na pływaniu? Nie no, ładnie, ładnie tam jest, powiem ci, że... Ale gdzie byłaś? Nad Jeziorem Chełmżyńskim w Chełmży byłaś, czy w Mirakowie, czy w Zalesiu? Bo to tam w sumie jest, wiesz, tak w zasadzie trzy takie miejsca są główne. W Chełmży, w mieście, potem tam na zachodzie jest w, w Zalesiu, no i tak na południowym zachodzie, na południowym wschodzie jest w Mirakowie. Karolciu, czemu mnie nie... Biały proszek, bo ja kurwa nie czytam plotkarzy. Dla mnie to ty jesteś, mówię, taka zwykła lignina. Idź tam sobie do tego swojego psychicznego aniołka. Tam masz kurwa ten swój niebieski mundurek i tam sobie możesz popisywać się, się tym. Tam cię na pewno będą czytać. Tam cię będą na pewno czytać, bo masz niebieski mundurek, jesteś bardziej widoczna. To u mnie w zasadzie jesteś niewidoczna.